Cześć i witajcie, z tej strony Kudłaty i na dzisiaj wyszukałem dla was kilka propozycji, jakby mogły wyglądać biomy po zmianach w 1.19. Głównie skupię się na bagnach, które na pewno będą zaktualizowane, ale także tutaj dorzucę pustynię, sawannę oraz messę, z tego względu, że te biomy tak samo jak bagna kiedyś odpadły z głosowania, więc jest spora szansa, że akurat w 1.19 dostaną jakieś nowości. Oraz tam kilka takich koncepcyjnych zdjęć lasu brzozowego i innych biomów także tutaj znajdziecie, więc zapraszam do oglądania. Zaczniemy sobie od Messy lub jak kto woli Badlandsów. Tam na pewno były obiecane trzy rzeczy. Pierwsza rzecz to są to nowy rodzaj kaktusów z kwiatami, tak zwana opuncja. Dodatkowo bym chciał, żeby zwykłe kaktusy pojawiały się zupełnie inaczej i żeby mogły mieć własne ramiona, które po prostu z czasem by rosły i ogólnie kaktus by mógł rosnąć na większą wysokość. Coś podobnego jak z czasem rozrastają się drzewa chorusu, to podobną mechanikę by mogły mieć właśnie kaktusy. Druga rzecz bardzo fajna, konkretnie miały się pojawiać takie kłębki krzaków, które miały samodzielnie się poruszać po tych Badlandsach. Coś takiego jak mamy to na Dzikich Zachodach, gdzie mogliśmy widzieć w filmach o kowbojach. Bo jakby nie patrzeć, to właśnie te tereny Badlandsów są wzorowane na Dzikim Zachodzie. Trzecia rzecz, którą na pewno kiedyś zobaczymy, są to sępy. Konkretnie miały krążyć tam, gdzie zginęliśmy, czyli wokół naszych itemków, że w ten sposób by nam pokazywały, gdzie konkretnie zginęliśmy. Ogólnie pewnie te rzeczy dostałyby jakieś większe zastosowania, jak to było w poprzednich propozycjach, które wygrały i już są w Minecraft. Dodatkowo fajnie byłoby, żeby ta aktualizacja 1.19 bardziej wpłynęła na ten biom i na przykład dała jakiś nowy rodzaj zwierząt, na przykład jakieś bawoły, czy jakieś inne zwierzęta bardziej pasujące do tego biomu, a także żeby pillagerzy, którzy się pojawiają ogólnie na naszym świecie, to żeby pojawiał się wariant bardziej taki podobny do kowboja, a nawet na koniach, właśnie na Badlands. I uważam, że bardzo fajnego dawałoby to klimatu, że jakiś taki najazd dzikich kowbojów chce po prostu nas napaść. Fajnie byłoby, gdyby co jakiś czas w niektórych miejscach występowałby nowy rodzaj drzewa, właśnie pasujący do tych klimatów, bo tak w realnym życiu jest, że czasami jakieś drzewa, a nawet uschnięte byśmy mogli tam znaleźć. I właśnie byłby to nowy rodzaj drzewa, który miałby dwa warianty. Jeden oczywiście z liśćmi, czyli że tam w miarę jeszcze żyje, oraz drugi wariant, gdzie byłby po prostu sam pień, czyli drzewo byłoby uschnięte. I fajnie byłoby, gdyby właśnie w tych okolicach tych drzew występowałyby sępy, no bo one by tam zazwyczaj na tych drzewach przesiadywały, jak to zazwyczaj mogliśmy widzieć w filmach. Kolejna na celowniku jest pustynia. Ten biom jako jedyny dostał najmniej propozycji, no bo tylko dwa pomysły, ale uważam, że są na tyle fajne, że można je bardziej rozwinąć, że dodano by więcej rzeczy z nimi związane. Pierwsza rzecz, palmy, czyli nowy rodzaj drzewa, który występowałby na pustyni, pewnie co jakiś kawałek od siebie, no bo lasy palmowe na pustyni to nie te klimaty i tutaj by to w ogóle nie pasowało. I na tych palmach oczywiście pojawiałyby się kokosy, no bo co innego się wiąże z palmami. Dodatkowo je można wykorzystać, żeby pojawiały się oazy na pustyniach z jakąś tam niewielką roślinnością.
Dodatkowo uważam, że to jest bardzo realne z tego względu, że zaprezentowano nam pustynne żaby. Przecież jezior nie ma na pustyni, rzeki czasami możemy tam spotkać, ale czy by tylko w rzekach te żaby występowały? Uważam, że nie, że pewnie brali to pod uwagę, że chcą dodać oazy, więc pewnie dodali żaby pustynne. No jestem bardzo ciekaw, czy faktycznie tak będzie. Oraz dodatkowo, jeśli chodzi tutaj o drzewa, dodałbym, że fajnie byłoby, gdyby spotkać takie właśnie uschnięte drzewa. Coś podobnego jakby mogło występować też na Badlands. A druga rzecz to są surykatki, czyli nowe zwierzę pustynne, no bo takich typowo pustynnych zwierząt brakuje nam aktualnie w Minecraft, a dodatkowo mogłyby mieć własne nory na tej pustyni, gdzie byśmy mogli je znajdować. Ciekawe jest to, jakbyśmy mogli je rozmnażać, no bo wyszukałem, że są wszystkożerne, czyli mogą jeść jakieś tam ptaki niewielkie, płazy, gady, może tu będą mogły jeść żaby, jeśli taki wariant pustynny jest zapowiedziany, a może także jakąś tam inną roślinność. No jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało w przyszłości, jak dostaniemy w końcu surykatki. Trzecia propozycja, ale moja, konkretnie, żeby na pustyni pojawiały się wielbłądy. Oczywiście najwięcej byśmy mogli ich znaleźć koło oaz, gdzie tam by się nawadniały. Unikalną techniką i umiejętnością byłoby to, że na nich by mogły jeździć dwóch graczy, no bo skoro ma dwa garby, to dwóch graczy tam może oczywiście siąść. To jest takiego jak na łódce także może dwóch graczy jeździć, więc jednocześnie byłoby to pierwsze zwierzę w Minecraft, na którym mogą siąść aż dwóch graczy. No uważam, że pomysł dość ciekawy. Teraz możemy przejść do sawanny, mój ulubiony biom pod tym względem, co zostało tam zapowiedziane i czemu to nie wygrało od razu głosowania, bardzo mnie to dziwi do tej pory, no bo tam zostały przedstawione cztery genialne pomysły, które pewnie byłyby jeszcze bardziej rozwinięte. No mam nadzieję, że chociaż w Minecraft 1.19 już te nowości zobaczymy. Pierwsza propozycja miał być to struś. Na pewno miał chować głowę w piasek i tylko tyle o nim wiemy. Ale patrząc na to, że jego wysokość razem z jego szyją i głową tak naprawdę sięgało do gracza wysokości, więc może na nim byłoby można jeździć, więc ciekawie by to wyglądało. Ale na logikę, co się wiąże z strusiem, to są to pióra, oczywiście jaja strusie, które pewnie byłyby o wiele większe, więc to ciekawie by to wyglądało, oraz może by dostał jakiś nowy drop poprzez jakieś mięso, ewentualnie coś, czym byśmy mogli go rozmnażać. Druga rzecz to są baobaby, nowy rodzaj drzewa, który razem z akacją występowałby na sawannie. I podejrzewam, że takie pojedyncze drzewka po prostu by się pojawiały, a koło nich właśnie ta akacja. Ale patrząc na to, że bagna dostały jakby drugi wariant, więc może sawanna także by dostała taki drugi wariant, czyli biom, gdzie by występowały w dużych ilościach baobaby, to naprawdę mogłoby być ciekawe. I trzeci, ostatni pomysł, który został zaprezentowany, czyli są to termity i dodatkowo kopce termitów, co ja to osobiście dzielę na dwa osobne jakby pomysły ze sobą powiązane. Konkretnie termity zostały przedstawione jak takie małe robaczki, dość podobnych jakby do mrówek, więc może byłby to nowy, najmniejszy mob w Minecraft.
który tam po prostu by sobie popieprzał po tych kopcach termitów, oraz druga rzecz, czyli kopce, które by tam się pojawiały, czyli z takimi dziurkami, gdzie te termity tam sobie wchodzą. Jakie by mogły mieć zastosowanie, czy by nas atakowały, jakbyśmy taki kopiec rozwalili, czy coś by tam się znajdowało? No jestem bardzo ciekaw, jakie pomysły Mojangi na to tam mieli. Od siebie zaproponuję jeszcze dwa zwierzęta, konkretnie żyrafa, dzięki temu, że ma dość długą szyję, to by mogła sobie na luzie dosięgnąć do nowych drzew z baobabu, gdzie tam by sobie jadła liście, oraz by w jeziorach i rzekach występowały hipopotamy. Po zabiciu pewnie dropiłyby zwykłą skórę, bo czemu nie? Dodatkowo są to mięsożerne zwierzęta, więc mogłyby atakować normalne zwierzęta, jak krowy, kury, świnie. Dodatkowo jeszcze powiem, że gdyby faktycznie powstał drugi rodzaj biomu sawanny, czyli z większą ilością baobabów, to tam na podłożu co jakiś czas by mogły występować plamy nowego kamienia, czy po prostu błota ziemi, które byśmy mogli wykorzystać i tworzyć nowe bloczki z bardzo fajnymi wzorami, pasujące właśnie do takiego stylu sawannowego. Ja jeszcze mam kilka słów, jeśli chodzi o bagna, bo wiele graczy oczekuje, że te namorzyny będą bardzo mokrym biomem, czyli będzie tam dużo jezior, rzek i że sporo tych drzew będzie stało w samej wodzie. Z tego co widzieliśmy, to chyba Mojang bardziej idzie w tą stronę, że to ma być bardzo błotnisty teren i dopiero na nich właśnie te namorzyny będą sobie rosły. Ten blok szary, który z nich później mamy robić cegiełki, to może te cegiełki powinny być bardziej brązowe. Znaczy one będą ogólnie bardziej brązowe, tylko te błoto mogło być bardziej właśnie w takiej kolorystyce, bo takie siwe, no niby jest takie błoto, ale nie wiem, czy tak bardzo to pasuje do tego biomu. Dodatkowo jeśli chodzi o kolor drewna, to na pewno to nie będzie zielony rodzaj, bo już widzieliśmy tam przecieków i niektórych screenów, jakie tam dostaliśmy, tam rąbek takiego bordowego koloru mogliśmy widzieć w tych drzewach. A od siebie dorzucę, że całkowicie powinni zmienić wygląd chatek wiedźmy, całkowicie je przebudować i wykorzystać nowy rodzaj drewna, z którego byłyby zbudowane i mogłyby naprawdę kozacko wyglądać, oraz fajnym takim elementem byłoby, że przy tymi chatkami wiedźmy byśmy mogli znaleźć dynię, która po prostu jest porośnięta mchem. Dodatkowo na rysunkach koncepcyjnych widzieliśmy, że na pewno las brzozowy dostanie jakieś zmiany, konkretnie jakąś tam większą roślinność, powalone, porośnięte pniaki, także huby na drzewach i fajnym elementem jest to, że te drzewy by mogły mieć wystające pniaki z siebie, więc te drzewa nie wyglądałyby ciągle tak samo. Dodatkowo mogliby różnych takich propozycji drzew z wystającymi pniakami zrobić, jeśli chodzi także o inne gatunki, żeby to lepiej się prezentowało, gdy będziemy podróżować po tych minecraftowych lasach. Na koniec jeszcze tutaj pokażę kilka takich koncepcyjnych zdjęć, jakie znalazłem, co by mogło być w Minecraftu, jak te biomy mogłyby wyglądać. Czy chociażby by mógł być las wiśniowy z fajnymi różowymi kwiatkami, czy na biomie grzybowym, żeby bardziej takie wyrośnięte, zdziczałe grzyby by występowały, czy po prostu na plażach jakieś kraby. Tu koncepcji jest wiele. Ja wam już dziękuję za oglądanie, pamiętajcie o łapce w górze, o subskrypcji, o komentarzu i do zobaczenia za niedługo w kolejnych produkcjach u mnie na kanale.